Patrzcie, kto to idzie.
Na ulicy ruch szalony, rosną mury z każdej strony, a na planie piękne domy zadziwiają swym ogromem.
Toż to miejscowy kułak Choroszko. Co on też znowu wymyślił? Czyżby tym razem zamiast spekulacji walutowych obmyśla kolejną bikiniarską rozrywkę?
Obok domów zieleń drzewa, w drzewach ptaki będą śpiewać.
Teraz już wiemy, czemu dyrekcja naszego zakładu zarzuca nam nadmierne zużycie jednego ze strategicznych produktów naszej socjalistycznej gospodarki – papieru toaletowego.
Bo MDM rośnie w górę z każdym dniem. Na dole piach, na dole gruz, a tu piętro widać już.
Teraz już widać czarno na białym, jakaż to niesprawiedliwość spotyka uczciwych ludzi pracy.
Wieczorem ze zdumieniem patrzę, reflektor świeci jak w teatrze, to robotnicy dniem i nocą warszawskie domy w niebo wznoszą.
Znoszą i tak jak sen, wspaniały sen, staje nowa MDM. Bo MDM, bo MDM rośnie nocą, rośnie dniem.
Cóż za gniewne spojrzenia. Na szczęście w porę przybywa przedstawiciel Ochotniczej Rezerwy Milicji Obywatelskiej. Na nic te kłótnie z funkcjonariuszem.
Kocham trasę żerań mirów i buraków, Pragę młynów, ale wszystkie muszą zblednąć przed tą nową, przed tą jedną, przed dzielnicą, co wyrasta w samym sercu mego miasta.
Arbitralnie wysłuchuje racji obydwu stron. W naszym państwie panuje powszechna sprawiedliwość i zasłużona kara spotyka obywatela Choroszko. Już nam się kułak nie wywinie.
Więc już wiem, lepiej mieszkać w MDM.
Pamiętajcie, obywatele, oszczędzając surowce strategiczne, przyczyniacie się do powszechnej elektryfikacji naszego kraju.
Bo MDM rośnie w górę z każdym dniem. Na dole piach, na dole gruz, a tu piętro widać już.
Wprowadzając społeczny system łokciowego porcjowania, zapewniamy wszystkim obywatelom dostęp do papieru.
Wieczorem ze zdumieniem patrzę, reflektor świeci jak w teatrze, to robotnicy dniem i nocą warszawskie domy w niebo wznoszą.
Znoszą i tak jak sen, wspaniały sen, staje nowa MDM. Bo MDM, bo MDM rośnie nocą, rośnie dniem.
Gdyby rozłożyć cały papier zużywany na wszystkich piętrach przez rok, można by przykryć jezdnię trasy łazienkowskiej aż 15 razy. Każdego roku do wyprodukowania odpowiedniej ilości papieru ścinane jest aż 289 hektarów lasów województwa ostrołęckiego przez 46 drwali.
Bo MDM, bo MDM rośnie w górę z każdym dniem. Na dole piach, na dole gruz, a tu piętro widać już.
Wieczorem ze zdumieniem patrzę, reflektor świeci jak w teatrze, to robotnicy dniem i nocą warszawskie domy w niebo
Teraz wszyscy są szczęśliwi, a papier nie jest już problemem.
Wznoszą i tak jak sen, wspaniały sen, staje nowa MDM. Bo MDM, bo MDM rośnie nocą, rośnie dniem.
Największe autorytety tego świata poruszają w swoich wypowiedziach kwestię papieru.
Pero el hecho de que la Revolución Cubana nunca ha aplicado.
必将稳步的达到自己的目的。
MDM, bo MDM rośnie nocą, rośnie dniem.